To jest główne wydanie informacji. Tomasz Szeremeta. Witam Państwa i zapraszam. Japonia wciąż walczy ze skutkami kataklizmu. Z pomocą potrzebującym ruszają mieszkańcy Olsztyna. Później kolejny pomysł na uatrakcyjnienie okolic Zalewu Wiślanego. Kolej nadzalewowa wraca na właściwe tory. A na koniec powiew wiosny na antenie TVP Olsztyn. Rozpoczynamy. Tysiące zabitych i zaginionych, zmiecione z powierzchni ziemi całe miasta. To obraz Japonii po trzęsieniu ziemi i tsunami. Olsztynianie nie pozostają obojętni na tę tragedię. Organizują akcję pomocy. Dziś ruszyła pierwsza, a w najbliższych dniach rozpoczną się kolejne. Stefan Wroński.
Temu, co działo się w Japonii, Zbigniew Urbalewicz przyglądał się z dużym niepokojem.
Dostałem najświeższe informacje.
Tam studiował, ma tam przyjaciół, od których teraz dostaje maile.
Według informacji tutaj z czatu, które pisze, że w domu przesuwały się meble, przesuwała się lodówka, trzęsły się półki, spadało wszystko. Bardzo dużo rzeczy uległo.
Zarówno pan Zbigniew, jak i każdy z nas może pomóc ofiarom katastrofy. Caritas uruchomiła konta bankowe, na które można wpłacać pieniądze. Numery kont znaleźć można na stronie internetowej www.caritas.pl. Dodatkowo Japonię można wesprzeć, wysyłając SMS o treści „Pomagam” na numer 72 052.
Każdy chrześcijanin, a każdy w ogóle człowiek powinien czuć się solidarnie z każdym innym człowiekiem, który cierpi, który doznał jakiegoś nieszczęścia.
Za tydzień w niedzielę we wszystkich parafiach odbędzie się wielka zbiórka. Pieniądze zostaną w całości przekazane na pomoc poszkodowanym.
Japonia co prawda jest bogata, ale to w niczym przecież nie przesądza.
To nie o bogactwo chodzi. Tu chodzi o życzliwość ludzi.
Pomoc planuje też zespół muzyki dawnej Pro Musica Antiqua. 16 kwietnia odbędzie się koncert charytatywny na rzecz ofiar tragedii.
Pomysł, który tutaj jest, no w tej trudnej sytuacji stwierdziliśmy, że mimo że to jest kraj, jak wiemy, bogaty, ale w tej trudnej sytuacji no, jest ważna kwestia raczej być może symboliczna.
Ponad 8 tysięcy osób zabitych, a 12 tysięcy zaginionych. Taki jest bilans ofiar trzęsienia ziemi i tsunami w Japonii. Stefan Wroński, informacje.
A teraz polsko-ukraińska współpraca. Nasz partner w przygotowaniach Euro 2012 chce się od nas nauczyć budowania silnego samorządu terytorialnego. Związek Województw Rzeczpospolitej Polskiej reprezentuje w Doniecku jego prezes Jacek Protas, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, z którym rozmawialiśmy telefonicznie.
Zwrócili się do nas o taką pomoc. Obiecaliśmy wymianę doświadczeń, obiecaliśmy pomóc naszym przyjaciołom samorządowcom w tym kraju stworzyć związek, korporację samorządową wzór naszego Związku Województw. W programie wizyty jest obejrzenie czy zwiedzenie stadionu w Doniecku, jednego z najnowocześniejszych podobno obiektów tego rodzaju, zbudowanych właśnie myślą o Euro 2012.
Tragiczny wypadek na trasie z Reszla do Kętrzyna. W Biedaszkach samochód uderzył w drzewo. Na miejscu zginął kierowca. Droga w tamtym miejscu jest zablokowana. Most obrotowy w Giżycku, jedyny tego typu w Polsce, jest wyłączony z ruchu. Powodem jest remont zabytku. Naprawa była konieczna, ponieważ drewniano-metalową konstrukcję w ubiegłym roku uszkodził tir. Teraz samorządowcy trzymają kciuki, aby wykonawca z naprawą wyrobił się do maja. Wtedy, jak co roku, otwarcie mostu zainauguruje sezon żeglarski na Mazurach. Anna Karpacz.
Mechanizm, który pozwala na ręczne otwieranie mostu, przejdzie gruntowną konserwację. Remont trwa od poniedziałku. Na razie z mostu usuwane są drewniane, spróchniałe belki.
W ubiegłym roku, w maju, wskutek przejazdu ciężkiego pojazdu, pojazdu ponadnormatywnego, którego waga przekraczała zdecydowanie dopuszczoną tutaj na tym obiekcie, most uległ awarii.
To jedyny czynny most obrotowy w Polsce i jeden z niewielu w Europie. Ta oryginalna przeprawa przez kanał Giżycki została zbudowana pod koniec XIX wieku, by połączyć przedwojenne Giżycko z twierdzą Boyen.
Tysiące turystów latem specjalnie tutaj się pojawiają, aby kilka razy dziennie móc cały ten mechanizm obejrzeć.
To jednocześnie najkrótsza droga wjazdowa do Giżycka od strony Olsztyna.
Ruch musi się na nim odbywać, chociaż oczywiście w sezonie letnim jest ruch ograniczony ze względu na ruch wodny.
Remont odbywa się pod okiem konserwatora zabytków. Będzie kosztował około 200 tysięcy złotych. Pierwsze otwarcie mostu po remoncie zaplanowano pod koniec kwietnia, czyli tuż przed rozpoczęciem sezonu żeglarskiego na Mazurach. Anna Karpacz, informacje.
No więc muszą zdążyć. Rok temu tylko w wakacyjne niedziele, w tym roku ma być to już cały weekend. Kolej nadzalewowa powoli wraca na właściwe tory. Ma być jedną z atrakcji turystycznych województwa. Szlak prowadzi od Elbląga do Braniewa, wzdłuż brzegu Zalewu Wiślanego. Magdalena Detmer.
Kiedyś kolej jeździła tymi torami codziennie. Została zamknięta 5 lat temu, bo według PKP przestała się opłacać. Jednak niektórzy mieszkańcy nadzalewowych gmin do tej pory nie mogą się z tym pogodzić. Tak jak Jarosław Karwel z Suchacza, który pociągiem jeździł najpierw do szkoły, a potem do pracy.
Bardzo źle zrobili, bo to jest bardzo piękny teren.
Widokowy, bardzo dużo wycieczki jeździły, Niemców dużo jeździło, zagraniczne wycieczki.
I właśnie na turystykę stawiają samorządowcy województwa i nadzalewowych gmin, którzy chcą przywrócić kolej przynajmniej na wakacyjne weekendy.
Jest to oferta skierowana również dla mieszkańców Torunia, Grudziądza, dla mieszkańców Trójmiasta. Chcemy zachęcić ich do odwiedzania tego terenu.
To pierwszy odjazd kolei po kilkuletniej przerwie latem ubiegłego roku. Takich kursów było 11, bo pociąg jeździł tylko w niedzielę.
To jest perełka, to jest przykład w naszym rejonie, czyli na styku pomorskiego i warmińsko-mazurskiego. Jest to jedyny przykład, gdzie można wykorzystać w celach turystycznych połączenie kolejowe, jak i połączenie statku.
Bo w porcie w Tolkmicku na pasażerów czekał statek, którym przez Zalew Wiślany mogli płynąć do Krynicy Morskiej. Samorządowcy z Tolkmicka mówią, że w związku z tym minionego lata liczba turystów wzrosła na tyle, że czasem mieli problem ze znalezieniem noclegu.
Mam nadzieję, że to spowoduje, że tych miejsc nowych będzie powstawało coraz więcej, czyli zainteresowanie będzie inwestorów, tych, którzy będą chcieli budować nowe miejsca noclegowe dla turystów.
Według samorządowców ta kolej jest szansą dla wszystkich nadzalewowych gmin.
Reaktywacja musi być, przecież to jest szansa rozwoju. Tym bardziej, że właśnie między innymi z tą koleją budujemy przystań żeglarską na rzece Pasłęce.
Samorządy mają wyłożyć pieniądze, żeby przywrócić kolej. Każdy ma dać podobną kwotę, głównie na promocję.
Faktem jest, że w zeszłym roku to właśnie w Elblągu sprzedano najwięcej biletów na kolej nadzalewową. Prezydent miasta zabezpieczył środki na ten cel. Mówimy tutaj o kwocie 14 tysięcy złotych.
Pracę przy uporządkowaniu torowiska znajdzie 21 bezrobotnych z powiatów elbląskiego i braniewskiego. Pociągi mają zacząć znowu tu jeździć na początku lipca, w wakacyjne soboty i niedzielę. Magdalena Detmer, informacje.
Jeszcze tylko przez kilka godzin można głosować na miasta w konkursie Monopoly. O miejsce na planszy zacięcie walczą miasta Warmii i Mazur: Olsztyn, Elbląg, Giżycko i Mikołajki. Największe szanse na zdobycie pola na planszy ma Elbląg. Jest teraz na miejscu 13 i jego pozycja wydaje się być niezagrożona. Gorzej jest w przypadku Olsztyna, który jest dopiero na 27 pozycji. Giżycko jest na miejscu 36, Mikołajki natomiast na 58. Swój głos można jeszcze dziś oddać na stronie monopoly.pl. Narodowa plansza Monopoly powstaje w Polsce po raz pierwszy i ma być dostępna jesienią. Ile sekund zostało do zmiany świateł? Teraz, poza kierowcami, w Olsztynie mogą to sprawdzić również przechodnie. Na skrzyżowaniu ulic Krasickiego i Wilczyńskiego uruchomiono pierwszy w stolicy regionu licznik dla pieszych. Pokazuje, jak długo będzie świecić się zielone lub czerwone światło.
Czas nie jest już względny, czyli się nie dłuży, przynajmniej w oczekiwaniu na zmianę świateł na tym skrzyżowaniu. A to wszystko dzięki specjalnemu licznikowi. Przechodniom się podoba.
Widzę, kiedy mam przejść, a nie się rozglądam, czy się zapali to zielone, czy nie.
Żeby nie wchodzić już tutaj na ten pas niepotrzebnie, bo tak można zdenerwować kierowców.
Kierowcy swoje liczniki w sygnalizacji mają już od zeszłego roku. Na razie w kilku miejscach w Olsztynie. Najpierw były testowane na skrzyżowaniu Wilczyńskiego z Jarocką. Test wypadł pomyślnie. Dlatego zostały zamontowane także na skrzyżowaniach Krasickiego z Wilczyńskiego i Leonharda z Piłsudskiego.
Można coś zrobić w tym czasie, coś sobie sprawdzić, także bardzo fajne.
Wiem, co mogę zrobić przez ten czas. Nikt mnie nie zaskoczy.
Przyjemność płynąca z wiedzy, co można, a czego nie można robić w czasie postoju na czerwonym świetle, kosztuje 1850 zł. Tyle trzeba zapłacić za jeden licznik. Cena jednak nie odstrasza. Podobne urządzenia działają już w innych polskich miastach.
Te wyświetlacze czasu, one sprawdziły się, dlatego będziemy kolejne tego typu urządzenia kupować.
To działa, bym powiedział, tak jak tabletka placebo w jakimś momencie. Działa uspokajająco, ale chodzi nam o zachowanie bezpieczeństwa, zarówno dla kierowców, jak i dla pieszych.
Liczniki czasu i bezpieczeństwo? Czy rzeczywiście mają coś ze sobą wspólnego?
Licznik nie zmieni zachowań kierowców. Zachowania kierowców należy zmieniać, moderować te zachowania, między innymi restrykcyjnie wprowadzając ograniczenia prędkości, a potem tych ograniczeń przestrzegając.
Ograniczenia nie dotyczą przechodniów. To oni zadecydują do czerwca tego roku o losie liczników dla pieszych. Swoje uwagi można kierować do Miejskiego Zarządu Dróg i Mostów w Olsztynie. Stefan Wroński, informacje.
Gęsta ściana gitarowego brudu, pulsująca sekcja i kobiecy wokal. Tak olsztyński zespół The Lollipops charakteryzuje swoją muzykę. Teraz łatwo to sprawdzić, bo właśnie ukazał się ich debiutancki album Hold.
Przygodę z muzyką jako zespół The Lollipops zaczęli prawie 3 lata temu. O swojej twórczości mówią przypomnienie garażowych zespołów z lat 60., a debiutancki krążek Hold to coś, na co czekali całe życie.
To nie jest żadna filozofia i to nie jest chemia z fizyką, to po prostu podchodzisz i zaczynasz grać to, co lubisz i to jest. Z drugiej strony musisz mieć na to pieniądze, których wiadomo, że nikt nie ma, a jeżeli ma, to wydaje na coś innego. Więc musisz znaleźć wydawcę.
Olsztyńskiej formacji się udało. Zaufało im Polskie Radio, które wydało płytę.
Tą płytę możemy spokojnie dedykować każdemu słuchaczowi tak naprawdę. Wszyscy znajdą tutaj coś dla siebie. I są spokojne kawałki, troszkę mocniejsze, z pazurem.
Najbliższy koncert zespołu w czwartek w Warszawie. W Olsztynie jeszcze nie wiadomo, kiedy wystąpią, ale już w środę ich singiel będzie można usłyszeć w programie trzecim Polskiego Radia.
To będzie piosenka dnia, nasz singiel, czyli Girls Night Out. I najważniejsza informacja jest taka, że piosenka ta oprócz tego, że będzie piosenką dnia, to będzie też propozycją do listy przebojów programu trzeciego i można głosować.
Zespół The Lollipops jest laureatem m.in. czwartej edycji Festiwalu Młodych Talentów Gramy 2010. Wówczas pokonali ponad 230 zespołów. Natalia Karapuda, informacje.
A na koniec kilka słów o nas. To przedostatnie informacje w takiej oprawie graficznej. Jutro zobaczą Państwo nasz program w nowej odsłonie. Zmienią się jednak nie tylko informacje. Nową szatę graficzną otrzyma większość programów TVP Olsztyn. A próby kamerowe podglądał Stefan Wroński.
Informacja o wiosennych porządkach na naszej antenie zapewne już do Państwa trafiła. Ale te wiosenne porządki to wcale nie taka prosta sprawa. Od kilkunastu dni w oddziale TVP w Olsztynie trwały próby kamerowe przed wejściem nowej oprawy graficznej.
Od razu mówisz, od razu mówisz. Dobra, bo nie poszły te zdjęcia, dobra, bo nie poszły zdjęcia, okej.
Zmieni się cała oprawa naszej anteny, inaczej będą wyglądały zapowiedzi programów i same programy. Nowy wygląd otrzymają opinie, informacje sport i informacje kulturalne. Potem także Winda Regionu i nasze inne programy.
One będą bardzo spójne, one będą w jednym pomyśle kompozycyjnym, aranżacyjnym. Chcemy je odświeżyć, nadać im jednolitą formę graficzną. Bazujemy na prostych elementach graficznych, na prostych liniach.
Bez klucza i ma być pillar box.
Przede wszystkim zmienia się cała oprawa informacji. Już jutro zobaczą Państwo nową czołówkę i całą oprawę graficzną. Zmieni się też oprawa muzyczna i sposób realizacji programu.
Mam nadzieję, że wraz z tymi zmianami zmieni się także to, co znajdzie się w informacjach, czyli nasze tematy. Nadal będziemy blisko naszych widzów, nadal będziemy poruszać ważne tematy, nadal będziemy wszędzie tam, gdzie interwencja telewizyjna jest potrzebna.
Zmiany dotyczyć będą też internetu. Do tej pory na naszej stronie można było oglądać wszystkie programy emitowane na naszej antenie. Teraz www.tvp.pl/Olsztyn będzie także portalem informacyjnym. Codziennie na stronie pojawiać się będą najważniejsze wydarzenia z regionu.
Kto nie istnieje w internecie, tego nie ma. Nam bardzo zależy na tym, żeby internet był taką drugą nogą oddziału Telewizji Polskiej w Olsztynie.
No to przecież ja mogę tak jak zawsze na tym.
O, no teraz to Marta urosła.
Teraz to elegancko.
Do późnych godzin każdy z prowadzących informacje musiał przećwiczyć nowy format programu.
Żebyśmy się nie wstrzelili, że nie namieszali <laughs> Maciuś. Poza tym koledzy mi przeszkadzają, rozpraszają, podest jest za niski, wszystko jest niedobre.
Nasze wysiłki ocenią Państwo już jutro. Zapraszamy.
No rzeczywiście zmieni się sporo. Nie zmienia się natomiast nasz telefon interwencyjny 605 605 112. Przypominam też o naszym adresie e-mailowym informacje@tvp.pl. Przed nami za chwilę prognoza pogody i informacje kulturalne. Wieczorem spotykamy się o 21:45. Do zobaczenia.